Siema, z tej strony Michael. Zapraszam Was na zapowiedź 10. kolejki Ekstraligi. Kolejki, która zapowiada się całkiem nieźle. Pierwsze spotkanie, które sobie omówimy, odbędzie się w Lesznie 16 czerwca o godzinie 18. Przyjedzie tam Motor Lublin, transmisja w Eleven Sports 1. No i akurat w tym meczu nie powinno być większych emocji, przynajmniej jeśli chodzi o wynik, bo na torze może się dziać całkiem sporo. W składzie Unii Leszno pod dziewiątką Bartosz Smektała, pod dziesiątką Janusz Kołodziej, ale już teraz wiemy, że Janusz w tym meczu nie pojedzie. Niedawno dostaliśmy informację od Unii Leszno. Idąc dalej, no to pod jedenastką Maurice Brown, dwunastka Jamon Lindsay, trzynastka Adrian Miedziński, czternastka Antoni Mencel i pod piętnastką Damian Ratajczak. No i oczywiście w miejsce Kołodzieja najprawdopodobniej wskoczy Hubert Jabłoński. A w składzie Motoru Lublin pod jedynką Jarosław Hampel, dwójka Jack Holder, trójka Fredrik Lindgren, czwórka Antti Vuolas, piątka Bartosz Zmarzlik, szóstka Mateusz Cierniak, pod siódemką Jan Rachubik. No i patrząc na ostatnie ruchy Motoru, no to i tak w meczu spodziewałbym się na przykład innej formacji młodzieżowej i Antti Vuolas też może nie być pewny tej czwartej pozycji. No bo ostatnio Motor tak właśnie robi, że w awizowanym składzie podaje tak, a potem i tak mamy innych zawodników w meczu, albo inaczej poustawiani. No i tak jak już wcześniej mówiłem, raczej będzie to jednostronne spotkanie. Spodziewałbym się tutaj wysokiego zwycięstwa Motoru Lublin, no ale możemy liczyć na to, że na torze będzie się działo, na co na pewno pozwala leszczyński owal. I w sumie w tym meczu może być tak, że Motor Lublin pozwoli trochę tym młodszym zawodnikom na więcej jazdy. Zobaczymy. Przechodzimy teraz do drugiego piątkowego spotkania, które odbędzie się w Krośnie. Przyjedzie tam Włókniarz Częstochowa. Pierwszy bieg o 20:30, transmisja w Eleven Sports 1. No i w składzie Wilków pod dziewiątką mamy Andrzeja Lebiedewa, dziesiątka Krzysztof Kasprzak, jedenastka Mateusz Świdnicki, dwunastka Wacław Milik, trzynastka Jason Doyle, czternastka Krzysztof Sadurski, piętnastka Miłosz Grygolec. No tutaj jeszcze mogą być jakieś zmiany, jeśli chodzi o formację młodzieżową i jeśli chodzi o numer 16. Natomiast w składzie Lwów z Częstochowy pod jedynką Leon Madsen, dwójka Maksym Drabik, trójka Kacper Woryna, czwórka Jakub Miśkowiak, piątka Mikkel Michelsen, szóstka Franciszek Karczewski, siódemka Kajetan Kupiec. No i tu zapowiada nam się fajne spotkanie. Zawodnicy Włókniarza będą musieli się przyzwyczaić do toru w Krośnie, no bo wiadomo, jest on dosyć specyficzny. No problemów z nawierzchnią już raczej nie powinno być, no ale do samej geometrii i tak dalej. Więc myślę, że przez pierwszą część spotkania powinno być bardzo wyrównane. No i potem Włókniarz może trochę odskoczyć. Nie spodziewałbym się tutaj dobrego występu ze strony Maksyma Drabika, no ale zobaczymy. I myślę, że liderem Włókniarza może być Kacper Woryna. Jeszcze jeśli chodzi o plusy Włókniarza, no to mamy tam Franciszka Karczewskiego, który rok temu w Krośnie jeździł na wypożyczeniu, także on ten tor zna bardzo dobrze.
A jeśli Krosno chce tu powalczyć o zwycięstwo, no to musi pojechać trochę lepiej Krzysztof Kasprzak, Wacław Milik, bo Jason Doyle i Lebiedew myślę, że na torze w Krośnie to pewniaki. No i przede wszystkim juniorzy mogliby pojechać tak, jak to robili w pierwszych spotkaniach tego sezonu, gdzie zaskakiwali całą żużlową Polskę. No a na Mateusza Świdnickiego no niestety bym tutaj nie liczył. Przechodzimy teraz do niedzieli, która zapowiada się naprawdę niesamowicie. I to niedzielne spotkania Ekstraligi. Zaczniemy w Gorzowie, gdzie przyjdzie Sparta Wrocław, pierwszy bieg o 16:30, transmisja w Canal Plus Sport 5. W składzie Stali Gorzów pod dziewiątką Szymon Woźniak, dziesiątka Oskar Pfeiffer, jedenastka Martin Vaculik, dwunastka Wiktor Jasiński, trzynastka Anders Thomsen, czternastka Oskar Paluch, pod piętnastką Mateusz Bartkowiak, pod szesnastką najprawdopodobniej znajdzie się Matias Polestad. A w składzie Spartan z Wrocławia pod jedynką Taiwo Finden, dwójka Dan Bewley, trójka Artiom Łaguta, czwórka Piotr Pawlicki, piątka Maciej Janowski, szóstka Bartłomiej Kowalski, pod siódemką Mateusz Panicz. No i to będzie chyba najlepsze spotkanie tej kolejki, ale to, które zaraz będziemy omawiać, też jest hitowe, także no niedziela jest naprawdę super. Natomiast tutaj w Gorzowie typuję remis. Ciężko tutaj określić, kto mógłby wygrać to spotkanie, dlatego postawiłem na remis. No może tutaj zależy dużo od formy poszczególnych zawodników tego dnia. Po stronie Stali Gorzów formy tych czterech seniorów raczej byłbym pewny. Może zabraknąć czasami punktów U24, no i juniorów. I w ogóle myślę, że bieg juniorski może być tutaj bardzo kluczowy. Jak on się zakończy, to może to bardzo wpłynąć na wynik spotkania. A jeśli chodzi o Spartę Wrocław, no to Maciej Janowski może trochę mniej punktów zdobyć czasami. No on za tym torem w Gorzowie nie przepada, mimo że zdobył tutaj Mistrzostwo Polski w 2015 roku, no ale w Grand Prix i w lidze raczej tutaj za dobrych występów nie miał. Reszta zawodników natomiast powinna pojechać dobrze. Taiwo Finden sobie przeważnie radził tutaj bardzo dobrze. Piotr Pawlicki też mi się zawsze kojarzy, że w Gorzowie mu dobrze szło. No i oczywiście Artiom Łaguta i Dan Bewley powinni pojechać na swoim dobrym poziomie, tak samo Bartłomiej Kowalski. No i oczywiście, jeżeli ten mecz zakończy się remisem, no to bonus trafia do Sparty Wrocław, bo Sparta pierwsze spotkanie wygrała 49-41. No zawsze zapominam wspominać o tych bonusach. Przechodzimy teraz do ostatniego spotkania tej kolejki, czyli drugiego hitu niedzielnego. Odbędzie się on w Grudziądzu, przyjedzie tam Apator Toruń, czyli derby kujawsko-pomorskie, pierwszy bieg o 19:15, transmisja w Canal Plus Sport 5. No i w składzie gospodarzy pod dziewiątką Max Fricke, dziesiątka Gleb Czugunow, jedenastka Wadim Tarasienko, dwunastka Fredrik Jakobsen, trzynastka Niki Pedersen, czternastka Kacper Łobodziński, piętnastka Kacper Pludra, pod szesnastką spodziewałbym się Wiktora Rafalskiego.
A w składzie gości pod jedynką Patryk Dudek, dwójka Paweł Przedpełski, trójka Emil Sajfutdinow, czwórka Wiktor Lampart, piątka Robert Lambert, szóstka Krzysztof Lewandowski, siódemka Mateusz Affelt. No i mamy tutaj lekkie zmiany, jeśli chodzi o zestawienia par. W tym spotkaniu również możemy spodziewać się walki do samego końca. Ja ostatecznie typuję tutaj zwycięstwo GKM-u Grudziądz 47-43 i dwa ważne punkty dla nich w kontekście walki o utrzymanie do ligowej tabeli. No a bonus dla Apatora Toruń, ponieważ pierwsze spotkanie wygrali dosyć wysoko u siebie. W Grudziądzu, jeśli chodzi o poszczególnych zawodników, no to mamy wzrost formy, wygląda to już coraz lepiej. Natomiast w Toruniu wygląda to tak, jak wyglądało. Niestety no, brakuje cały czas punktów Dudka i Przedpełskiego. O ile Przedpełski jeszcze w Toruniu robi dobre w miarę wyniki, no to na wyjazdach bywa różnie. Robert Lambert teraz właśnie w Lublinie pojechał słabiej trochę, ale to raczej był tylko taki jeden gorszy występ. I teraz powinien już pojechać tak jak zwykle. No a Emil Sajfutdinow, no to lider tej drużyny, on jest raczej pewniakiem. No i to byłoby wszystko, jeśli chodzi o zapowiedź tej kolejki. Możecie podzielić się waszymi typami w komentarzach. No i jak już tam będziecie do tych komentarzy na dół zmierzać, no to po drodze możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał oraz zajrzeć do opisu. A teraz będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!